Adrenalin. Albo grubo, albo wcale.
Pszenica ozima ADRENALIN to odmiana o najgrubszym ziarnie w badaniach urzędowych COBORU w roku 2024. MTZ na poziomie A1 wyniósł 51 gramów, na poziomie A2 51,9 grama. Natomiast w niemieckich badaniach urzędowych BSA odmiana ta uzyskała najwyższą notę za masę 1000 ziaren,
Nie tylko grube ziarno, ale też wysoki plon.
przekraczający 13 ton z hektara. Plon ziarna na poziomie A1 wyniósł 105% wzorca, na poziomie A2 102% w badaniach urzędowych COBORU w roku 2024. Poza tą najbardziej charakterystyczną cechą ziarna, czyli jego grubością, mamy tutaj również najwyższą jakość parametrów skupowych, a także najlepsze wyrównanie ziarna, które w badaniach rejestrowych wyniosło na poziomie A1 91%, natomiast na poziomie A2 92%. Mamy tutaj również odmianę, która znajduje się w top 3 plonu nasion w uprawie po przedplonie zbożowym, gdzie plon na poziomie A2 wyniósł 10,58 tony z hektara.
Sprawdź ofertę.